Cześć, witam Was na moim kanale. Zbliża się weekend majowy, więc już czas pomyśleć i zaplanować pracę, jakie mamy do wykonania w ogrodzie właśnie w maju. Na ten temat chcę powiedzieć kilka słów, więc jeśli jest dla Ciebie ten temat ciekawy, to zachęcam do obejrzenia tego filmu, zachęcam do subskrypcji, komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. A teraz lecimy z tematem. Z racji, że stoję przy cebuli, tymce, maj, pomimo wielu przekonań, to dobry czas na sadzenie jeszcze dymki, dobry czas na sadzenie czosnku. Wiadomo tylko, że plon będzie stosunkowo później niż z cebuli wsadzonej w kwietniu czy w marcu, ale jeszcze możemy to zrobić. Od razu. Stojąc przy tunelu, jak widzicie, ja mam tutaj jeszcze trochę rozgardiaż, ale maj to bardzo dobry termin na sadzenie pomidorów oraz na sadzenie papryk. Jak widzicie, ja jeszcze u siebie tunela nie mam aż tak bardzo przygotowanego, poza, poza tutaj tymi dwoma miejscami, gdzie będę sadził pomidory i paprykę, ale tak jeszcze nic poza tym nie mam robione. Ja wysiewam pomidory, papryki po prostu. Staram się przynajmniej po piętnastego maja. Chociaż ten rok jest dość ciepły, więc możliwe, że, że będę wysadzał trochę szybciej. Maj to również bardzo dobry termin na wysiewy różnych warzyw, takich jak rzodkiewka, takich jak sałaty. Tutaj mam rzodkiewkę, którą siałem na filmie. Tu obok jest sałata. Jeśli jeszcze nie oglądaliście tych filmów, to zachęcam do obejrzenia. Ale maj to również bardzo dobry czas na siew marchwi i pietruszki. Wiadomo, marchew, pietruszka to są warzywa, które powinni, możemy siać już dość szybko, no ale późne odmiany możemy siać właśnie teraz. Jeśli jeszcze nie masz zrobionych sadzonek, możesz teraz zrobić sadzonki ogórków, dyni, cukinii yy, i je wstawić do tunelu. Tam ryzyko porażenia ich przez przymrozki będzie mniejsze. No a po piętnastego maja będzie, będziecie już wysadzać ładne sadzoneczki do gruntu. To nie zmienia faktu, że również te warzywa można uprawiać z siewu wprost do gruntu. Jednak jak już tłumaczyłem w wielu filmach, ja teraz preferuję siew, sadzenie z rozsad, ponieważ u mnie jest dość dużo ślimaków i ciężko jest za jednym wysianiem dopilnować ich, żeby po prostu ślimaki ich nie zjadły.
Maj to również miesiąc, w którym należy szczególnie zadbać o borówki. Należy je intensywnie podlewać, około dziesięciu litrów na dobę, w zależności od tego, jak duży jest krzew, ale również należy to odpowiednio nawozić. To samo tyczy się, jeśli sadziliście drzewka owocowe, krzewy nowe, je też musicie nawozić, zasilać. Teraz, jakbyście chcieli sadzić jakiekolwiek drzewka owocowe, czy też krzewy, róbcie to, nie kupujcie już z odkrytym korzeniem, kupujcie sadzonki, z, które rosną w doniczkach. Dzięki temu po prostu macie większe prawdopodobieństwo, że te sadzonki Wam się poprzyjmują. Maj to również czas, w którym należy szczególnie przyjrzeć się tulipanom, hiacyntom, narcyzom, czyli wszystkim kwiatom cebulowym, ponieważ tak jak widzicie, u mnie przekwitają. Usuwamy te wszystkie koszyczki z nasionami. Dzięki temu nasze tulipany będą o wiele lepiej rozbudowywać sobie cebulę, przez co będziemy mieli większe prawdopodobieństwo, że w przyszłym roku będą nam ładnie kwitły. Jeśli macie piwonię, spójrzcie, jeśli macie piwonię, to należy teraz, spójrzcie, ona się zaczyna bardzo ładnie rozrastać, pomyśleć o wykonaniu dla nich podpór, ponieważ pod naciskiem, pod ciężarem pąków kwiatowych one będą się obwieszać i będą leżeć na, na ziemi, co też nie jest dla nich zbyt dobre. Maj to również bardzo dobry termin na wykonanie sadzonek. Ja mam tam hortensję, tutaj mam trzmielinę, ale również za kilkanaście dni trzeba będzie pomyśleć o sadzeniu chryzantem na miejsce docelowe. Osa mi tu latała. W maju również należy wysadzić już siew cebuli, szalotki. Należy również pamiętać o odpowiednim nawożeniu, czy to czosnków, czy to cebul, czy również innych warzyw. No, jeśli jeszcze nie przygotowaliście podłoża do uprawy warzyw, też należy, to jest ostatnia, ostatni termin, żeby je nasilić, żeby zasilić, przepraszam, żeby je nawozić, polepszyć, żeby nasze warzywa miały jak najlepsze warunki do wzrostu.
Tymi kilkoma poradami chcę zachęcić Was do pracy w ogrodzie. Nie jest to dużo pracy, a przysporzy, że Wasze plony będą o wiele większe. A co jeszcze ważne, maj to bardzo dobry czas na robienie swoich nawozów, wszelkiego rodzaju gnojówek z pokrzywy, wszelkiego rodzaju gnojówek ze skrzypu, z wrotycza. Wszystkie te gnojówki, nawozy naturalne, które są pomocne przez cały rok w ogrodzie, dzięki którym możemy nasze warzywa zasilać, dzięki którym nasze warzywa możemy <coughs> chronić również przed in- insektami. W maju również należy szczególnie pilnować roślin, które są wrażliwe na atak mszycy, czyli róże, porzeczki. Tak jak ja mam kalinę, również wszystkie, wszystkie krzewy owocowe, ozdobne należy szczególnie oglądać pod względem ataku mszyc. Jeśli macie bukszpany, również należy zwrócić uwagę, czy ćma bukszpanowa nie atakuje waszych bukszpanów, ponieważ chwila niedopatrzenia i praktycznie roślina będzie do wyrzucenia. Ćma potrafi w przeciągu kilku dni zniszczyć bardzo ładny krzew bukszpanu. Co prawda nie, nie musimy go od razu wyrzucać, usuwać, jednak wyhodowanie czy z, d, praca, jaką należy wykonać, żeby bukszpan zaczął rosnąć wtedy prawidłowo po takim ataku, nie, nie należy do łatwych, nie należy do przyjemnych i jest dość czasochłonna. Tak więc mam nadzieję, że ten film będzie, był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.